Czujesz czasem, że nie pasujesz do tego świata? Że twoi rówieśnicy gonią za rzeczami, które dla ciebie nie mają sensu? To nie jest dziwactwo. To mogą być oznaki, że masz starą duszę, która widziała już znacznie więcej. Oto cztery sygnały, które to potwierdzają. Pierwszą oznaką jest to, że cenisz samotność ponad hałaśliwe tłumy. To nie jest lęk przed ludźmi. To potrzeba naładowania baterii i przemyślenia wszystkiego w ciszy. Dla ciebie samotność to nie pustka, ale paliwo dla twojej duszy. Drugim sygnałem jest twoja niechęć do płytkich rozmów. Plotki, narzekanie, small talk o niczym, to wszystko śmiertelnie cię nudzi. Pragniesz głębokich, autentycznych połączeń i rozmów o tym, co naprawdę ma znaczenie. Trzecią cechą jest to, że postrzegasz każdą porażkę jako lekcję, a nie tragedię. Podczas gdy inni panikują, ty zachowujesz dziwny spokój. To dlatego, że twoja dusza wie, że trudności to nie koniec świata, ale etap wzrostu. I wreszcie czwartym znakiem jest twoja potężna intuicja. Często po prostu wiesz różne rzeczy, nie potrafiąc tego logicznie wytłumaczyć. Masz niesamowitą zdolność do wyczuwania prawdziwych intencji ludzi. Jeśli świat często wydaje ci się obcy, być może po prostu patrzysz na niego oczami znacznie starszymi, niż wskazuje twoja metryka. Jeśli rezonuje to z tobą, zostaw łapkę w górę.